Ja się bardzo bałam tego hejtu. Bałam się go ze strony kobiet, ponieważ my kobiety jesteśmy dla siebie bardzo krytyczne nawzajem, dla siebie prywatnie, ale też dla siebie nawzajem. I tu mnie zaskoczyło, ponieważ opinia kobiet była raczej dobra. Wiele miłych wiadomości otrzymałam. Myślę, że część kobiet też z racji tego, że nie jestem filigranową aktorką,
Utożsamiało się.
utożsamiało się i też była wdzięczna za to, że to właśnie nie jest o wspaniałej, drobnej figurze aktorka. Ja bardzo lubię takie koleżanki, niech się żadna koleżanka nie obraża, ale po prostu trochę im zazdroszczę. No nie mam tak, mam co innego. Ale kobiety wielokrotnie do mnie pisały, że się ośmieliły, że je to jakoś otworzyło. Dostałam też jedną wstrząsającą wiadomość. Pani, która powiedziała, że oglądając ten serial uświadomiła sobie, że jest ofiarą przemocy seksualnej w domu i że zamierza podjąć działania. Nie wiem, jak dalej jej losy się potoczyły. Mam nadzieję, że kiedyś się do mnie odezwie i że wszystko jest okej.